Sierpień dwa tysiące czwarty. Wracam do domu z kiosku z nowym numerem Cybermychy. I klasycznie do Cybermychy dodawana jest płytka. Ale tym razem na tej płytce jest demo Spidermana dwa. Moi widzowie wiedzą, że od małego jestem fanem Spidermana. Teraz może już trochę mniej. Wtedy dla mnie, świeżo po wyjściu filmu Spidermana dwa, ta gierka to było coś. szesnaście lat później, mam dwadzieścia jeden lat i w końcu kupuję na Allegro pełną wersję. Pojawia się tylko jeden problem. Patrząc nawet na recenzje z epoki, ale też na obecne filmy na YouTubie na ten temat, okazuje się, że ona wcale nie była taka dobra. Wystarczy zerknąć, co piszą w ówczesnej recenzji w C D Action.
Jeśli słyszeliście wiele dobrego o najnowszej części Spidermana, wiedzcie, że się nie przesłyszeliście. Chodziło jednak o grę, która pojawiła się tylko na konsolach. Na P C pograć można jedynie w grę dla, nie przymierzając, pięciolatków.
No i generalnie wszystko się zgadza. Miałem wtedy pięć lat. Myślę, że nie jedna z obecnych tutaj osób pogrywała Spidermana dwa w dzieciństwie, więc albo będzie fajnie, albo zniszczymy sobie dzieciństwo. Jedziemy.
Witam, Spidermanie. Powtórzmy sobie podstawy, na wypadek, gdybyś okazał się inteligentny inaczej.
No, szczerze mówiąc, polski dubbing, okej, nie ogrywałem tego z polskim dubbingiem, ale a propos inteligentnych inaczej, wydaje mi się, że inteligentny inaczej wymyślił tę mechanikę ze strzelaniem w pajęczyny w powietrzu.
Teraz pokaż mi, jak się huśtasz. Widzisz to sieciowe coś? Możesz o to zahaczyć. Pokaż mamusi robotę.
Słuchajcie, bo równo z, z tą grą na peceta wyszedł Spider-Man dwa na konsolę. I jakimś cudem tam Spider-Man huśtał się normalnie, a nie odbijał się od jakichś wiszących w powietrzu pajęczyn.
Bułka z masłem. A teraz strzel w następny.
No ale dobra.
Świetnie.
Spróbujmy.
I nie mówię...
Ja współczuję każdemu, kto wtedy kupił tę grę i nie miał pięciu lat. Jak byłem mały, to w ogóle myślałem, że po prostu komputery jeszcze nie są na tyle zaawansowane, żeby były w stanie obliczać takie, taki tor lotu y, i, i przyklejanie się tej sieci do budynków, dlatego zrobili, dlatego zrobili te pajęczyny.
Te bujające w obłokach, złaź na dół. Aby się puścić, kliknij prawym przyciskiem myszy. Tak, teraz.
Okej. Nauka chodzenia po ścianach. Niesamowicie dynamiczna.
Cudownie. No, dawaj, zadziw mnie. Twoja mama i ja jesteśmy...
Zadziwiające. Nauka poruszania się. Na razie jest jeszcze w miarę okej, nie licząc tych pajęczyn.
Pamiętasz o swoim zmyśle pająka? To coś jakby twój osobisty system alarmowy. Jeśli zaczyna wariować, skacz!
Nie no, takiej akcji w grze komputerowej jeszcze nie widziałem. Dobra, mamy oponenta, to mi się podoba.
Ci komitet powitalny. Zacznij tłuc i patrz, czy równo puchnie.
Dobra.
Będzie fajnie i śmiesznie.
Będę tłukł. Eee... No, mordo, bijesz mnie?
Czy sobie będziemy tak patrzeć w oczy cały dzień? No byku, co tak stoisz? <laughs>
Nie każ mi po ciebie iść. Jeśli chcesz kopnąć z wyskoku, wystarczy, że klikniesz prawym przyciskiem myszy, gdy będziesz blisko potencjalnego kopanego.
Ale kopa zasadził chłopina.
Nie wąsko, Spidey.
Ładnie.
Daj sobie buzi.
Coś z zupełnie innej beczki. W końcu jakaś akcja. Przeszliśmy niesamowicie skomplikowany samouczek. Poznaliśmy zasady tej gry. No, chodźcie chłopaki. Którego wybrać pierwszego? Krótko. Okej. Ścigamy ciężaróweczkę. Słuchajcie, odkryłem nową supermoc. Lewitacja w powietrzu. Piękna pan... Piękna panorama miasta w tle. No, myślę, że graficznie ta gra, nawet jak na dwa tysiące czwarty rok, jest zabójcza. Ale pohuśtajmy się po pajęczynach. Ale rozpęd, mordo. Dobry skok. Ta scena mnie przerażała, jak byłem małym. Sobie pomyślałem, co oni ich duszą? <laughs> Tutaj potężna walka. Potężny bunt więźniów. Trzeba pomóc chłopakom chyba, nie? No, animacje walki są całkiem niezłe. Ten gardę trzyma już na zapas. No ale dobra, tutaj widzę, że się dalej ustawka dzieje. Jak blisko mogę dać? O, dobra.
Sobie pajączka.
Chłopaki mi kibicują z policji. Ej, nie uciekajcie. Chcę wam pogratulować dzielnej służby. Okej. Dalej trzymasz gardę, byku? Dalej trzymam. On wie, że życiowy parkiet bywa śliski. Chodź. Na trzy strzały poszedł. Gramy w berka. <laughs> Ajajaj, ty. Leją mnie. Jesteś gotowy? No, nie uciekaj. <laughs> Spadł! Takiego kopa jak stary zasadził. O, coś się będzie działo.
Yy, w lewo! Skacz! Klawiatura mi się zepsuła? A, bo to trzeba, żeby skoczyć, to się nie klika strzałki w górę. To czemu tam strzałka była? Dobra, trudno, dostaliśmy na dziurę. Tutaj widać, że Rhino miał dosyć... Rhino miał dosyć szczelną celę. Pojedynek z niedźwiadkiem. Rhino, o, mamy całe dane. Wzrost sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry, waga trzysta dwa. Zawód przestępca. Jest taki zawód? Stan cywilny kawaler. Po co mam znać jego stan cywilny? Ale potężny boss. <laughs> Podskakuje i się przewraca. O, rozpęd. <laughs> Chłopie, z kim się ścigasz? <laughs> Jak uciekają. O, oktagon na walkę przygotowany, to mi się podoba. Wejście do ringu. Ja to pamiętam akurat, jak się tutaj z nim lało. Trzeba było robić tak. I klepanka. No, spójrz mi się w oczy, mordo.
Bym mógł cię zmiażdżyć, pełzaczu.
Stoi i się patrzy, nie? Ale naprawdę, jakby mechanika walki z bossem godna jakiegoś Oscara. Ech. <laughs> Jak przeskoczył. Już rozumiem, czy by ta walka była taka głupia. Mordo, pomożesz?
Czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
No dobra, ale wariacie. Pomóż. Widzicie? To jest policja w dzisiejszych czasach. Byku. Chcą mnie klepać, chłopaki. Fajny masz sweter po starym. Widzę, że tutaj już mniej więcej demo się kończyło. Ja nie będę wam spoilerował gry. <laughs> Być może niektórzy z was chcieliby ją przejść. No nie nazwałbym tego najlepszym growym doświadczeniem życia. Faktycznie jak miałem pięć lat, to się bawiłem trochę lepiej. Jakieś przyjemne wspomnienia z latania pajączkiem po mieście zostały. No i tak tragicznie się nie bawiłem w tej grze, no. Potężna gierka. Jeżeli zepsułem komuś dzieciństwo, przepraszam. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Wpadnijcie na Instagrama i na inne pierdoły. Na razie. Pa!